Ale teraz czas uciekać. Maltael.
Witam was, tutaj Karwasz10, a to jest kolejna część serii Zagrajmy w Diablo 3 Reaper of Souls. <clears throat> Część ósma i wyruszamy szukać części zniszczonego miecza naszego nieznajomego. Niestety, ale lecimy od początku tej lokacji.
Będzie ciężko.
Dobrze idę? Nie. Górą trzeba przejść. Widzicie, znowu bym popełnił błąd, który popełniłem ostatnio. No. Pola niedoli. Muszę wam powiedzieć, usunąłem Mirilisa i zainstalowałem go ponownie. I takie małe zdziwko mnie złapało, bo znowu zaczął mi czytać wszystkie gry w trybie gier, bo wcześniej używałem trybu interaktywnego ekranu. O kurde. Macie tornado.
Niezmierzone skarby!
Śmierć syfonu? Założę, bo wygląda pięknie. No, wygląda pięknie. Nawet się nadaje na różdżkę wyglądem. I co jest fajne, już chyba nie będziecie musieli słuchać moich...
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć. Nie mam dość tajemnej mocy.
Nie będziecie musieli słuchać tych piknięć, gdyż nie używam już stopera, tylko mam <clears throat> z powrotem stoper ustawiony na... Na liczniku FPS-ów. Nie wiem, skąd się wzięło to wzmocnienie, nie wiem, skąd się wzięło, ale skoro jest, O wiele szybciej dzięki niemu zdobywamy levele i nowe skillusy. Mimo tych cooldownów używam mocy dość często. O, no i patrzcie. Ale bym sobie drogi zaoszczędził. To się nazywa złośliwość gier. Nie wiem, czy słyszycie te trzaski drewna, ale jeżeli tak, to przepraszam, ale fotel próbuję jakoś usadowić w odpowiedni sposób.
Nie podobają mi się te drzewa. Uważaj.
No mi też. W poprzednim odcinku przesłuchaliśmy o nich kawałek encyklopedii,
Jak ci się to podoba?
więc chyba wiemy, co to są. To nie są drzewa, tylko to są takie potwory, które przybrały taki kształt. Co to? Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda fajnie. Co, z powrotem dostaniemy punkty do wydawania? O, bo pamiętam, niektórzy jęczyli, że nie można sobie dawać punktów w tradycyjną siłę, inteligencję, żywotność i energię. Energię, czyli manę.
Czeka na nas mocarny przeciwnik.
To z nich wylatują te moździerze? Nie lubię potworów, które mają wybuch jako swoją główną zdolność. Więcej drzew, więcej kazrów. Gościowi się przysnęło. <clears throat> I co, już chyba się gdzieś zaczynamy znajdować. <clears throat> Kurde, dziwne, te drzewa chyba nie powinny tak wyłazić. Tak stać i się nie ruszać. No cóż, z jednej strony dobra nasza, a z drugiej trochę mi smutno, że się psuje wyzwanie, które i tak na tym niskim poziomie trudności jest dość małe.
Potrzebuję tajemnej mocy.
O kurde! No jeszcze nie... <clears throat> No i jeszcze nie walnąłem go nawet.
Śmiesz mnie atakować?
W Diablo 2 miałem taki trochę głupi zwyczaj eksplorowania całej mapy na maksa. Łażenia najpierw wzdłuż ścian, a potem we wnętrzu. A później się wkurzałem, że mi się mapa zeruje po wyjściu z aktu. Dobra, to będzie tutaj?
Ktoś tu mieszka?
Nie, tu już
Odejdź! Nie ma tu nic dla ciebie!
Nie, tu już byliśmy, tu mieszka alchemiczka. O, jest quest.
Już po mnie. Pomioty piekielne zalęgły się na moich polach.
To chyba znak, że pora odejść.
To cały majątek mojej rodziny, nie mogę odejść.
Trzeba zniszczyć 4 gniazda zarazy. Co, my nie poradzimy? O kurde, dynię mu psuje. Dobra. O kurde.
I to by było na tyle.
Moja ziemia została uratowana. Bądź błogosławiona.
Dzięki naszej dzisiejszej pracy rodziny z Tristram nie będą głodować.
Ładnie.
No, dostaliśmy level i mu zniszczyliśmy jeszcze jedne dynie. Co mamy nowego? Diamentową skorupę, kryształową skorupę, pancerz lodu. To wszystko? No cóż, nie można mieć wszystkiego. Zobaczmy, jak to działa. I nowy wygląd zbroi. Coś dobrego? Nie. Gdzie powinniśmy iść? Ja mu dałem miecz lodu? Nie, błyskawic. Nasz gościu jest trochę za cicho. I efekty się jeszcze troszeczkę ściszy.
Tego nie było w planie, co?
No, od razu lepiej ich słychać. Ile w ogóle kasy mamy? Sporo. Giń. Giń gniazdo. Gniazdo. Kazry, więc gdzieś tutaj musi być ich gniazdo. Ale gniazdo to złe określenie.
Kiedyś mnie pani na lekcji upomniała, że za to, że no, że nazwałem młodego tasiemca, jajo tasiemca nazwałem zarodnikiem. U, skończyło się natchnienie Nafalemów. Nafalemowie? Znalazłem?
Znam to lśnienie. Kawałek miecza, którego szukam, musi być w tej jaskini.
Dobra, ale do jaskini najpierw sobie zmienimy diamentową zbroję na nowym mrozu. I już jest ładnie. To są te klimaty. Klimaty stareńkiego Diablo 2. Kultyści?
Tristram zebrał się sabat. Obawiam się, że Zabić ją!
O kurde, wyłączył się dzienniczek.
Tristram zebrał się sabat. Obawiam się, że zabobony i przemoc mogą skazać cały ten region na zagładę. Podsłuchiwanie na niewiele się zdało. Wiem tylko, że w inkantacjach powtarza się słowo Magda. Dobrze, że wracam już do domu. Będę mógł zapomnieć o troskach.
No.
Musimy pośpieszyć się z rytuałem. Magda wkrótce tu będzie. Rozpoczęła się przemiana.
Z fragmentu miecza bije blask nieznajomego.
Kim jesteś, że bierzesz to, co należy do mnie?
Do ciebie? Chyba się mylisz.
Teraz to ja jestem jego właścicielką. Jestem Magda i przewodzę temu sabatowi.
Do piekła, wiedźmo!
Dobrze. Niech rozpoczną się igrzyska.
Jakie tam igrzyska? Jeszcze ich wszystkich mietę na odległość.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Piękna walka, ale nigdy nie uda ci się zdobyć następnej części miecza. Spadła w miejscu, do którego dostęp mają tylko starożytni.
Jest sprytniejsza niż można sądzić.
Słabsza książka. Tarcza może być dobra dla naszego
Przyda się.
żywotności. 24, 34, regeneracja życia. Dobra, może być lepsza. Dobra, ale spotkaliśmy Magdę, naszą nową przeciwniczkę, która nas nieźle wkurzy. Dobra, tu jest wkurzy w przyszłości. A dostaliśmy też dziennik poszukiwacza przygód. Co to jest? Legendarny schemat rzemieślniczy.
Nie pojmuję, jak zło może kroczyć za dnia. Nie lęka się światłości?
Może słońcu wszystko jedno.
Ale światłość jest wrogiem zła dosłownie i w przenośni.
Uchwyt Pendera. To pewnie nasz kowal będzie mógł wytworzyć. Nie wiem, to jest mój pierwszy schemat, z jakim się spotkałem. Skrzynia. Co mamy? Lepszy naramiennik. Dobra. I wychodzimy stąd, ale w trakcie wychodzenia posłuchamy o piekielnikach.
Piekielniki są demonami, które za pomocą plugawej sztuki czarnoksięskiej można przywołać z płonących piekieł. Uwielbiają ścigać zdobycz, aby zatopić w niej ogromne kły. Zazwyczaj wystarcza to władcom tych demonów na przygotowanie zaklęcia i dobicie ofiary.
No, ale my wracamy do Caina. B. To nie pod B, to pod T.
Muszę wrócić.
T jak teleport. Dobra.
Nie tylko my szukamy miecza. Musiałam odebrać pierwszą część kobiecie o imieniu Magda i jej szalonym sługom.
Wujku Dekardzie, to mi wygląda na mrocznych kultystów, o których opowiadałeś.
Bardzo dobrze, Leo. Byłaś pilna, nieznajomy. Czy coś ci to przypomina?
Nie przypominam sobie tego sabatu, ale czuję, że z cienia prowadzi ich coś znacznie potężniejszego.
O, nieznajomy już coś zaczyna przeczuwać w przeczucie osób z amnezją. Nie należy wątpić, bo coś na pewno wiedzą. Kowal na poziomie 5, arcymistrz. Nagrody za szkolenie. Ja. Asam. Towarzysz? Aha. Dla towarzysza przedmiot. Myślałem, że broń towarzysza. Że to lusterko to towarzysz. Okej, jak masz mi...
Twój dziadek był
Dobra, nie.
Magda zadrwiła ze mnie, twierdząc, że wie, gdzie znajduje się kolejna część. Powiedziała, że leży w miejscu, do którego mogą wejść tylko starożytni.
To mi przypomina zatopioną świątynię nieopodal butwiejącego lasu. Opowiadałeś mi o tym, wujku.
Właśnie, Leo. Świątynia należała do Nefalemów. Leo, twoja wiedza może się okazać bezcenna. Musisz pomóc naszej przyjaciółce odzyskać część miecza.
Nefalemowie to starożytni ludzie, którzy posiadali niesamowite moce. Legendy głoszą, że stoczyli straszliwą bitwę niedaleko świątyni. Podobno duchy wojowników nadal ze sobą walczą.
Dobra, ale tutaj będziemy już kończyć. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Żegna się z wami rycerz. Zapomniałem imienia, takie było charakterystyczne. Dobra, nieważne. Templariusz oczywiście. Czarodziejka Yennefer i... Nie wiem, siostrzenica Kaina Lea. Nasza Yennefer pożegna się z wami. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części. Zagrajmy w Diablo 3 Reaper of Souls.
Do zobaczenia!